Przejechaliśmy odcinek testowy, wszystko sprawdzone, wszystko działa jak należy. Rajd Akropolu już wkrótce się zaczyna. Dziś ceremonia, taki start oficjalny, ale właściwa rywalizacja rozpoczyna się jutro. Organizator skondensował rajd do 3 dni, ale są one bardzo intensywne. Kończymy bardzo, bardzo późno, tuż przed północą nawet niektóre dni i zaczynamy bardzo wcześnie. Jechałem 6 rajdów Akropolu, 6 rajdów Wogu, ale tak trudnej rundy jeszcze nie widziałem. W ubiegłym roku było sporo wody, błota na zapoznaniu z trasą, co się też utrzymało w dużej części podczas rajdu, natomiast w tym roku jest bardzo dużo luźnych kamieni, dużo dobić. Mamy kilka nowych odcinków specjalnych, które są bardzo wymagające, a te, które w ubiegłym roku przebiegały w tej samej konfiguracji, są jeszcze bardziej kamieniste. Jeszcze więcej odkopało się tych kamieni, które są wbudowane w drogę. Będzie to bardzo wymagający rajd dla nas, dla samochodu, dla załogi, ale przede wszystkim dla opon i dla zawieszenia. My jesteśmy jednak dobrej myśli. Cały zespół Orlen Rally Team ciężko się przygotowywał, ciężko pracując przed tym rajdem i jesteśmy pozytywnie nastawieni.